Kurwa, co? Ci wierzę.
No tak. Halo! Co ty robisz z Kukim?
Co? No dokładnie tak się zadzwoni, kurwa. Dobra, ready.
A, barednia. O, chillgaje.
I wanna see you.
Nie, no, nie, bo tu nie ma nowego lutu. A nie jest! Szybkie te chillgaje.
Jest nowy lód. Chłopie, każdy chill live nie gra. Co ty myślałeś?
No, czyli ja.
Szparki, szparek, szparki ma live'a na YouTubie.
Szparki?
No.
Na czym?
Na YouTubie.
O fuj.
Jaki kurwa pogłos, co jest? Ja pierdolę, muszę jeden mikrofon przesunąć.
Pogłos, o fuj. Ej, ty spokojnie, bo zaraz żygniesz.
Nice.
Ej, nice, połowa O G, połowa normalnego. Też tak macie?
Dobra, jestem. Co tu się stało?
No bo oni są wychillowani, to dlatego.
Czemu... Czemu ja jestem w jakiejś piździe, za przeproszeniem?
Aha.
Mnie w grze nie ma, nie?
Nie żeby coś miała połowę normalnego.
Nice.
A gdzie ty jesteś?
No ja jestem tutaj na, na, w tym, na... E, no, tam gdzie się respisz. Już w strefie gina, kurwa.
A gdzie się respisz?
No, bro, no tam no, jakaś pizda, bo wy przed moim dołączeniem grę włączyliście.
No właśnie, Kuki.
No właśnie, ja tak w ogóle mogłem zrobić.
Co do mojej niewychowanej baki.
Chociaż to nawet nie ja, ale dobra.
Jak to nie ty?
A, no pewnie nie ja.
I don't wanna see you, ba ba ba, baby ba.
Dobra. Nowa pompa.
Co? Pompa.
No mam jakąś szybką, kurwa.
Ona niby bije dwieście.
O!
Mityczna bije dwieście.
No rel.
Tu jest mityczna?
Chłopie.
No jest grafika.
Nie wiem.
Nie ma, jest tylko legendarna. No jest grafika.
No może ci po prostu nie dropa, bo jesteś casting.
Uch, smakowa. Dobra, lubię małe dzieciątka.
No, smakuwa to jest dla ciebie to, to co ci wysłałem.
Weź ty kupię pie... Wysłałem ci linka, bo muszę go sobie skopiować na telefonie i wrzucić na G, nie? Wow, kto to tak gotuje?
O kurwa.
Oczywiście, że ja.
A, no to ja właśnie widzę.
Czemu nie mogę się odbić od tej ściany? O chuj tu chodzi? Czemu się nie mogę od tego odbić?
Co chodzi, Gugi?
Jezu. Jakie mam lagi.
Co do małego...
Nie mogę się od ściany odbić.
Co do małego lutu.
O.
I know way.
I don't wanna see you, bye, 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 bye. Co do małego kukiego. Ja. Jest może małym niewychowanym kukiem.
Weź odpal to, co ci wysłałem.
No już to odpaliłem, kurwa, nie raz.
Ale teraz.
<laughs> Nie, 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 nie.
<laughs> A ty wiesz, o co chodzi?
Nie tym razem.
Nie wiesz, o co chodzi? Czemu ci kazałem teraz to odpalić?
Bo mam streama.
Tak.
I bym bana dostał przez ciebie. Czemu ja mam sto pięćdziesiąt pingu? Co do baki nie małej, niewychowanej.
Nie, byś dostał pierwszego Warna.
A mam streama dlatego.
Strajka.
Ale nie wiedziałem, że stream aż tak mnie nerwuje grę, nie? Że ja mam dwa dwieście pingu. A nie, bo mi po prostu neta, a nie, mi po prostu neta wywaliło chyba.
No swój mu nerwuje grę.
Ej, gnom! Gnom mnie ten... e, Przyjmę go.
Weź kurwa.
O, mam złotą wolną. <laughs> O, gnom!
Nie, tego ja tego streama wyłączam.
Ale
Siema, gnom.
Ja
złotą nową?